Tonight, put your hands in the sky. Come on, come and get in the rhythm. Music will take you high. Feeling about you, I love you, don't know why. Everybody, come and get in the rhythm. Music will take you high. Sun is up, move your body. I got moves and all the night that will I see it, yeah. I came up for this body. I will stop when Mr. DJ stops the beat, yeah. Sun is up, sun is up, sun is up. Sun is up. All the people tonight, put your hands in the sky. Come on, come and get in the rhythm. Music will take you high. Feeling about you, I love you, don't know why. Everybody.
Siemano, witam wszystkich na kanale Ciapek Official i zapraszam na dzisiejszy odcinek z podsumowania remontu 30. To jest 30 mojego wujka, ona tam gdzieś była zakupiona w tamtym roku. Tam gdzieś chyba w jednym filmiku się ukazała na jakiejś tam akcji z jakimś, powiedzmy, kultywatorem, już nawet nie pamiętam, co to tam było. No i gdzieś tam, powiedzmy, w połowie tamtego roku nastała decyzja o remoncie tego ciągnika i przywróceniu go do oryginału. I dzisiaj chcę wam mniej więcej pokazać, jak to wyglądało wszystko. Znaczy się, jak wygląda teraz w zasadzie. Ogólnie to Ursusik przeszedł remont wszystkiego, co było tu wymagane mechanicznie. Zaraz wam to wszystko po kolei omówię, a następnie została wykonana taka wizualne odświeżenie tego wszystkiego, pomalowanie. I tak, zaczniemy sobie od przodu. Została wytulejowana przednia belka, bo tu były dosyć spore luzy. Zostało to wszystko wymieniane tulejki, porozwiercane pod oryginalne sworznie. I tak, co mamy następne? Mamy silnik. Otworzę maskę. Silnik został również przeglądnięty. Została tam wymieniona uszczelka pod głowicą, została zrobiona głowica, dół silnika i tutaj tłoki, tuleje, wszystko było w jak najlepszym porządku, nie było żadnej potrzeby roboty tego. Wtryskiwacze zostały zrobione. Silnik ogólnie był w porządku, tu nie było żadnych takich dziwnych rzeczy. Jakieś wiadomo, jakieś tu uszczelnienia, uszczelki, simeringi, takie tematy, zostało wszystko zrobione tak jak trzeba. Wiadomo, filtry, oleje, też wszystko zostało zmienione. I co? Rozrusznik został zregenerowany. Takie jakieś tam pierdoły typu kolektor odnowiony. I w sumie to chyba tyle na temat silnika. Sprzęgło też zostało przeglądnięte, nie było potrzeby wymiany sprzęgła, zostało tylko uszczelnione od strony silnika i skrzyni, wycieki wszystkie. Tak samo kolumna została pouszczelniana, też nie wymagała żadnego remontu. Także, tak jak mówię, tylko pouszczelniać. Skrzynia, co było ze skrzynią, już myślę.
W sumie to skrzynia też była w porządku. Chyba jakieś tam jedno łożysko było tylko zmienione, czy tam dwa. No i mówię, uszczelniona była. Tu nowy lewarek jest, bo tutaj coś blokowały te biegi. Razem tu z kopułką. Tylny most został tylko przeregulowany. Luz na dyfrze, bo był dosyć spory luz, ale nawet łożyska, pamiętam, zostały takie same oryginalne, bo też było wszystko w porządku. Podnośnik też pouszczelnialiśmy cały, rozdzielacz tu zrobiony jest, pompa. Tam nowe pierścienie na tłoku, takie tematy, też porobione wszystko. To wiadomo, jakieś luzy na wałku też występowały standardowo, też to zostało porobione. Jakieś tam tulejki, pierdoły. Najgorsza rzecz to były właściwie hamulce w tym ciągniku. No hamulce tu praktycznie w tym ciągniku nie było. Zostało też zrobione wszystko, nowe bębny, nowe szczęki, simeringi wszystkie pozmieniane, pouszczelniane zwolnice. No wiadomo, wszystkie uszczelki porobione, tak żeby to już było zrobione tak jak trzeba. Rozpieraki porobione. Wszystko jest tak jak trzeba zrobione. Także jeżeli chodzi o mechaniczne remonty w tym ciągniku, naprawdę było bardzo dobre wszystko. Nie było potrzeby jakichś dużych inwestycji w mechanikę, bo wszystko wyglądało naprawdę bardzo dobrze po rozebraniu tego wszystkiego. Wiadomo, no to hamulce, takie tematy, no to jest wszystko rzecz taka zużywalna i no takie rzeczy trzeba było zrobić po prostu, bo hamulce, wiadomo, rzecz bardzo ważna i tak dalej. Tu też została wymieniona jakaś tam instalacja. Jest wszystko świeże zrobione. Tutaj tak samo do lamp wszystko porobione tak jak trzeba, są nowe lampy z tyłu. Tutaj jeszcze brakuje mi takiej gumy na tablicę, żeby się nie obijało jedno drugie, trzeba będzie założyć. I co? Tu też nowa instalacja na błotniki pociągnięta, są nowe elementy optyczne w przednich lampach pomontowane. No tak starałem się to w miarę ładnie zrobić, wszystko poupniać tą instalację. Zresztą jak widzicie, tak bardzo też nic tu nie wisi. Tu jest też taka skrzynka hermetyczna zrobiona, bo tu oryginalnie powinna być tu skrzynka, a ja tu coś takiego zastosowałem. Są hermetyczne wloty, hermetyczne wyloty z niej. No tak, starałem się to zrobić porządnie, żeby też chwilę to posłużyło wszystko. Na sam koniec zostało założone nowe siedzenie. Ogólnie jest w porządku, trochę się wysoko siedzi według mnie, ale to jest kwestia przyzwyczajenia. Także tak. No i jeżeli chodzi o remont blacharski, to zostało to wszystko dobrane według oryginału. Tu kolory korpusu, kolory kół, kolory blacharki, zostało wszystko dobrane w mieszalni. Jak gdzieś znajdę, to Wam powysyłam w komentarzach jakieś tam oznaczenia tych farb. Myślę, że może być ciężko, puszki chyba powywalane, ale jeszcze postaram się tego poszukać i dać Wam znać w komentarzach, jak to będzie wyglądać z symbolami te farby. No i tak ogółem rzecz biorąc, no to tyle chyba. A, jeszcze wspomnę o jednej rzeczy, czyli o napisach tutaj na masce. To jest wszystko zrobione od szablonu.
Też to gdzieś zostało chyba zakupione na Allegro te szablony, czy tam na OLX-ie. Też jak wam znajdę, to jakiś link podeślę. Ale ogólnie no to bardzo mi się to podobają te szablony, to jest ładnie zrobione wszystko. No i co, no wygląda to jak oryginał, nie? Ogólnie traktor teraz wygląda jak oryginał, także tak. Dobra. Nie przedłużając, kończymy ten odcinek. Nie ma też co bardzo się rozdrabniać nad tym. Traktor jest wyremontowany, myślę, że wszystko będzie chodziło tak jak trzeba. I to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.